W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Panie Tomaszu, mam takie pytanie. Czy po wygranej e, z mistrzem świata Federacji W B C Witalijem Kliczko, w którą pan wierzy, ja również, e, będzie pan musiał stoczyć walkę rewanżową z młodszym e, z braci, z Władimirem? I drugie pytanie, jak pan sądzi, który z braci jest lepszy?
Myślami jestem o sobotniej walce. Do tej walki się przygotowałem i to jest mój cel, pokonać Witalija. W niedzielę następnego dnia będę myślał o kolejnej walce. Nie można sięgać za daleko, mając coś przed sobą. Także poczekajmy do soboty. W niedzielę ci odpowiem.
A który z braci jest lepszy, pana zdaniem?
Obydwaj są mistrzami. Jeżeli chcesz pokonać mistrzów, trzeba zrobić na tyle, by ich pokonać. Także zawsze dla każdego mam respekt, bo to są wielcy zawodnicy i są mistrzami. A ja powtarzam, ja nie mam nic do stracenia. Jestem głodny, głodny walki i głodny zwyciężania.